Do dzisiejszego dania będziemy potrzebować następujących składników. Zaczynamy! Do dużego garnka wlewamy śmietanę oraz mleko. Wstawiamy na, e, ga-, na gaz i doprowadzamy do zagotowania, tylko bardzo delikatnie, żeby nie wykipiało. Teraz dodajemy cukier wanilinowy albo laskę wanilii do mleka ze śmietanką. W międzyczasie rozdzielamy białka od żółtek, e, i zaraz żółtka będziemy ubijać. Jedziemy! I teraz żółtka ubijamy dosłownie chwilę, dwadzieścia trzydzieści sekund. Dodajemy cały cukier i ubijamy porządnie tak około dwie trzy minuty, żeby z tego powstała taka biała masa, taki biały krem. I zaraz dalej. Na razie lecimy z tym. Ok, nasza masa jest już gotowa. Zobaczcie, jaką ma konsystencję. Nałóż trochę. Tak powinna wyglądać. Zobaczcie, to jest taki jasny kremik powinien nam z tego powstać. I uwaga, teraz zrobimy taką rzecz. Bierzemy nasze gorące mleko ze śmietaną. Powolutku, stopniowo, po dosłownie pięćdziesiąt do stu mililitrów dodajemy to gorące mleko do naszych żółtek i bardzo szybko mieszamy energicznie. Chodzi o to, żeby z tych żółtek nie zrobiła nam się jajecznica. Fakt, że bardzo smaczna, ale jajecznica. Tylko chodzi o to, żeby one nabrały temperatury i zmieszały się z tym kremem. I w ten sposób przelewamy według mnie około połowy tego płynu. W tym momencie już żółtka nabiorą tak wysokiej temperatury, że możemy całość tej masy z powrotem przelać do garnka. Ok, znaczna część, część, yy, kremówki z mlekiem jest już przelana, nasza masa jest naprawdę gorąca. Wlewamy ją z powrotem do garnka. I teraz tak, wrzucamy jeszcze na tak mniej więcej pięć minut na mały ogień. I te jajka sprawią, że cała masa zrobi się taka gęsta. Dopiero jak zrobi się taka rzeczywiście gęściejsza, będziemy mogli zdjąć z ognia. Czyli tak na pięć minut, siedem może nawet na mały ogień. Teraz nasz gotowy krem musimy przecedzić przez sitko po to, żeby oddzielić ewentualnie lekko zestalone elementy, czyli na przykład laskę wanilii albo tą, którą mówiłem, jajeczniczkę.
Dobra, creme brulee przygotowujemy w następujący sposób. Rozgrzewamy piekarnik do stu stopni. Grzejemy trochę wody, żeby się zagotowała. A do naszych kokilek napełniamy krem, tak do mniej więcej pięciu szóstych wysokości. Teraz tak, kokilki wstawiamy na troszeczkę głębszą blaszkę. O tak. Żeby krem się nie spiekł, tylko zachował swoją taką elastyczną konsystencję, wylewamy właśnie gorącą wodę tutaj na bok. Ok. I tak jak mówiłem, blaszkę wstawiamy teraz trzydzieści pięć minut do piekarnika, grzanie z dwóch stron, sto stopni. I teraz ostatni, najlepszy etap w przygotowaniu kremu brulee, czyli bierzemy naszą e, jedną kokilkę, odkręcamy gaz i tak, jedną solidną łyżeczkę albo łyżkę zwykłą płaską cukru wysypujemy na wierzch. Rozprowadzamy dokładnie po całości. Ok, i delikatnie rozgrzewając równomiernie całą powierzchnię, zaczynając od środka, e, ogrzewamy cały cukier, żeby się ładnie skarmelizował i ma z niego powstać taka delikatna skorupka. E, I taki gotowy deser wstawiamy do lodówki, pozwa- pozwalamy mu się schłodzić i wszystko jest gotowe. Jedziemy. To tyle, nasze zmagania dobiegły końca. Teraz możecie sobie tak skarmelizować, jak lubicie. Tutaj macie przykład słabo, średnio i mocno skarmelizowanego cukru. Pyszna skorupka powstała. Dobrze to schłodźcie jeszcze przed podaniem. No i życzę smacznego.